Witam z powrotem w Max Payne. Zaraz sobie tak chcę... Kurde, chciałbym tak sobie komentarz. Bum! Okej, równiutko. Bo wiecie, nagrywam komentarz od-, oddzielnie. I trudno jest dość zsynchronizować yy, dźwięk z grą. Yy, jesteśmy w klubie Ragnarok, yy, w którym kry-, podobno kryje się Jack Lupino, tak nam powiedział Vinnie Ganiti. Klub jest zamknięty, trzeba go otworzyć stąd. Nie wiem, czemu zostawiono tutaj otwartą budkę, nie, nie mam pojęcia czemu. Właśnie security tutaj się nam otwiera. Uła! Mają być te dwa...
The book had never been a bestseller. Given the setting, I was surprised to find that somebody had been passing time reading. The paperback was entitled, The Age of Murder and Storm. The blurb on the back mentioned Norse mythos and Ragnarok, the end of a Viking world with a terrible winter that covered the earth in ice, when vile crimes were rampant and all humanity lost. I could see how somebody impressionable might get it into their head that we were at the end of time. I was also beginning to see what the nightclub and its owner were all about.
Chciałem powiedzieć, że właśnie zobaczyłem ten. Na szafeczce. Tutaj dwa. Yy, dwa painkillery, ale Max mi przerwał. Tak jest, Ragnarok. Ragnarok, czyli w wierzeniach yy, Nordów. Nordów? Mogę powiedzieć Nordów? Nordów. Koniec świata. Ale nie... Słyszałem trochę inaczej. Bo Max powiedział, że pokrycie lodem. Świat, coś takiego. A to nie miał zostać Odyn przez Fenrira zjedzony? Coś takiego? I to by rozpoczęło... A, nieważne. Nie będę się rozwodzić na ten. Nad wierzeniami. Nad nordyckimi. Ała! Skąd oni mają tyle? Ja muszę któreś... Który, który, którę, którędyś? Rany. Co się dzisiaj ze mną dzieje? Ja muszę... A, wejść tędy, tak? Tak jest. To dość trudny moment, dużo ich tutaj jest, strasznie dużo. I ci kolesie w czarnych strojach są silniejsi. Mocniejsi i szybciej nas zabijają. Tak mi się wydaje, że szybciej nas zabijają. Jak widać, Jack Lupino jest trochę pierdzielnięty na główkę. Patrzcie, co się dzieje w ogóle. Najwidoczniej wierzy w ten cały bełkot o końcu świata, który ma zostać pokryty lodem.
Au. I tak oto straciliśmy wszystkie painkillery. Tutaj, tutaj było właśnie, pamiętam, jeden. A strzelba już wszystko? Zapiszę sobie.
Books on the occult had been piled on the table. The room was stacked with light reading, such as Necronomicon, Witchcraft, and Paradise Lost, old exotic titles like Malleus Maleficarum and De Umbrarum Regni Novem Portus. Books with pentagrams on their covers, all dealing with the occult and the infernal, lying between stacks of horror videos and a couple of Ouija boards. The only thing I could take seriously was the thought of Lupino taking it seriously. He had been spending a lot of time getting intimate with the guy downstairs.
O, słyszałem jakiś krzyk. Tutaj chyba nam koleś. A, niepotrzebnie zużyłem tylko. Mołotowa. Musimy wejść tędy, tylko że nie chcę się spalić niechcący. Au. Ledwo drzwi otworzyłem, a ci już nas trafili. O ty! Cwaniaczek. Zdaje się, że mam iść przez te drzwi, ale chyba możemy właśnie tutaj sobie przejść. Granaty są. Czy to mołotowy? Mołotowy. Painkillery, bardzo dobrze. Naboje. I to było na tyle. Nie, na razie pochodzimy sobie z save-offem. Zapiszę znowu. I rusz... O! Tutaj chyba będą schody? Nie. <gasps> Ups! Trafiłem w główkę, dobrze. No okej. Tutaj chyba nic nie ma dodatkowego. Mam nadzieję, zaraz zapiszę sobie. Nie. O, ładne graffiti w, w sumie, no. Tu ktoś na pewno będzie.
What with Dino and all, I wouldn't say anything to his face. He might not. Who knows what he'd do?
But somebody's gotta go.
There he is.
Aj. Chciałem, żebyście lepiej słyszeli. Widzicie? Dwa strzały z save-offa, a oni żyją.
Właśnie niby chwila wytchnienia, moim zdaniem tutaj twórcy chcieli zaskoczyć strasznie gracza. Przepraszam, tak analizuję ciągle tę grę. No, no. Zachciało mi się rozwalać V. Tak z zasady rozwalam. Zaraz, o czym ja mówiłem? Nie pamiętam. A, że twórcy chcieli zaskoczyć tutaj gracza, że już niby ostat-, że ten, te, te, ten taki animacja krótka, że zabiliśmy ostatniego wroga, a tu nam wychodzi trzech. Ua! Tam byliśmy, zdaje się. I wróciliśmy do standardowego poziomu życia w Max Payne'ie. Tak, to coś około tego zawsze jest życie. Znaczy może nie na pierwszym poziomie trudności. I na pewno nie w pierwszych etapach. A z dołu. Którędy ja miałem tędy? Opa. Tutaj łat-, łatwo spaść, uważajcie. Do ingramów mamy dwieście osiem. Zostawię sobie jeszcze. A, hop. Na samego potem po prostu przejść? Eee, to nie było mi skakać. Szczęście, szczęście głupiego. O, zapomniałem, Max nie może tego strzelać ze skakaniem. Ten jak się szczerzył. Zapiszemy. I idziemy dalej. A i trafił nas. I nie żyjemy. Okej, okej. Jest wszystko w porządku. No, a tędy nie, nie da się zestrzelić niestety. Szybko, szybko tutaj chciałbym przejść. I to nam się przyda. Ale fajne miejsce zapisałem. Dlaczego go nie zdjąłem? No to nie było szczęście moje, tylko ich pech.
No, Max nieźle gra.
Karaoke never was my scene.
Rozumiem, Max. Ale masz dobry głos w sumie, mógłbyś zaśpiewać coś. Kurde, ciekawe jakich używa painkillerów Max. Jak czasem biorę środek przeciwbólowy, to nawet głowa mi nie przestaje boleć. To do góry. To odsuwamy. Nie, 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 nie. Odsuwamy. No i kurde, opuściłem. Nie, to do góry. To było ok chyba, no. I zdaje się, że już. To chyba Lupino się tak drze. Nie, co ja zrobiłem? Źle. Moment. Nie, to było dobrze. A to podnosimy. Okej, okej. Czyli to tylko jeszcze... O, no w porządku, jest, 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 okej.
Hey, uh...
Okay. Granat, granat. Dostaniemy, strasznie dostaniemy. Au. Trzeba zapisać. Na tego to użyję Ingrama. A, bo on miał spaść.
The backstage area led to Lupino's inner sanctum. The hot air inside was like an invisible wall, thick with incense and something else, a sickly sweet smell that made you gag. This was the rotten core of the Big Apple. Lupino lurked somewhere ahead, like a spider at the center of his web, waiting. The vapors in the air started to make my head swim. Torn pieces of a letter lay scattered on the sofa. Punchinello had threatened Lupino in writing. The note had been torn to pieces, bloody fingerprints all over them.
Don't want you to think that one of my boys is not playing with a full deck. Shape up, Jack. We are running a business here. I'd hate to send the trio to strong-arm you.
The trio were the Don's notorious henchmen. It was obvious that Lupino hadn't been intimidated by the threat.
Lupino's notes covered the table. Jack Lupino was crazy, all right. The table was scattered with notes of demented arcane nonsense written in rusty blood, a mishmash list of demons, devils, and dark gods evoked.
Beelzebub! Asmodeus! Baphomet! Lucifer! Loki! Cthulhu! Lilith! Hela! Blood given to you all.
He was after that old Faustian deal, your soul for power and fortune. Just sign on the dotted line with your blood.
Szaleniec.
Lupino's notebook lay on the pedestal. Jack Lupino was crazy, all right.
Mythic wolves let loose to devour the sun and the moon. Lupino is the wolf. I'm Mister Beast, the big bad Fenris wolf. I'm the end of the world man, wearing the flesh of fallen angels.
After Y two K, the end of the world had become a cliche. But who was I to talk? A brooding underdog avenger alone against an empire of evil, out to right a grave injustice. Everything was subjective. There were only personal apocalypses. Nothing is a cliche when it's happening to you.
The flesh of fallen angels! Come to me all! Astaroth, Beelzebub, Asmodeus, Baphomet, Lucifer, Loki, Satan, Cthulhu, Lilith, Ella! Blood to you all! Secrets living under the skin of reality. I've seen it. The corruption of flesh. Oh! I'm the wolf, yeah! I am the wolf! It's close. It's coming. You have come. A witness to the end of time. It's now! I will rise to her side. I don't need the words! I'm beyond the words!
Och. Ech. Skąd oni idą? Oni głównie będą stąd przychodzić. Stąd. To są właśnie kolesie przysłani przez Dona Punchinello.
Jak na razie bez szwanku. Kto, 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 kto? Wow. Tamtego trzeba szybko... A! A, skończyły mu się naboje. Ja zapisuję tak co chwilę, bo nie chcę mieć zapisu bardzo wczesnego od pojawienia się Lupino.
I had known there'd have to be a catch in it somewhere, and this one was the Empire State Building of catches. Lupino was pumped up and dying to go fifteen rounds with a mutant alligator. And then he started this spooky monkey talk, straight from a bad dream. Mine.
I have tasted the flesh of fallen angels. I've tasted the devil's green blood. It runs in my veins. I've seen beyond a world of skin, the architecture of blood and bone arrow. Death is coming! She is coming, and hell follows with her. This is the twilight winter. I am ready to be her son. <laughs> Her time is now, and all who stand in her way must die! <laughs> Die! <laughs> You'll die! You'll <laughs> die! Now, all die! Oh! The wolf!
When Lupino finally went down, I wanted to make real sure he'd stay that way. V was a bad monster, turned them into friggin' zombie demons from outer space.
I think he's dead already.
Huh? And that's when it happened.
But dead or not, you've got the wrong guy.
In stepped this knockout femme fatale holding a gun to my face. I returned the favor. Lisa Punchinello. Lisa Punchinello was the Don's wife.
Mona Sax, Lisa's evil twin.
Your safety's off, evil twin. You might hurt someone with that gun of yours.
Lisa's the damsel in distress. I'm the professional. I'd blow you away without batting an eye.
Sure, and you can check out my credentials splattered all over this joint.
Jack couldn't have framed you, not the state he was in. We're after the same slime bag. Angelo Punchinello's the one who murdered your friend and framed you with it.
You know this for a fact.
I've got my sources.
I don't have a clue these days. I just shoot 'em as they come. Who put a contract on the Archfiend?
This one's mine. I hate the guts of that sadistic wife-beater. Why not pool our bullets for this one?
I thought you'd never ask. My finger was starting to twitch.
How do you like your whiskey?
I'm easy, as long as you don't try to slip me a Mickey.
You're a real angel, Max.
It was good stuff. Tasted sweet as honey going down.
Nothing personal. Can't risk you going berserk and getting Lisa killed.
The nightmare was always the same. Violent shapes moving in darkness, old and ugly. The killer's mad laughter was a riddle filled with wicked innuendo. Somewhere, the baby was crying.
Tak jest. <laughs> Właśnie w tym momencie zakończę nagrywanie. Do następnego razu w Max Payne.